Kochani, jesteśmy na Balos. Na przepięknym Balos. Zobaczcie, jaka przepiękna plaża. Korzystamy, pływamy. Tutaj jest mój Marceleczek. Zobaczcie, jak pięknie. Hej, kochani. A więc jesteśmy na pięknym, przepięknym Balos. Powiem szczerze, nie jest mi łatwo robić zdjęcia, nagrywać, a do tego jeszcze pilnować rzeczy, więc po prostu nagram tylko troszeczkę, bo tak jak mówiłam Wam już wcześniej, ja tutaj przyjechałam się relaksować, odpoczywać i nagrywać tylko takie najważniejsze e, momenty, e, żeby mieć wspaniałą pamiątkę, no i żeby z Wami się troszeczkę podzielić. Kochani, jest tutaj po prostu cudownie. Przepięknie. Marcelek sobie tutaj cały czas się przepięknie bawi. E, razem się bawiliśmy wspólnie. Marcel robił mi e, masaż tutaj z piasku, z błota. E, także jest wspaniale. E, wieje tutaj taki lekki wiaterek. To jest wręcz przyjemne, kochani. Bardzo, bardzo przyjemne. E, idziemy się tutaj teraz przejść po Balos. Woda jest przepiękna, jest po prostu e, lazurowa, przepiękna. E, płynęliśmy sobie statkiem, tak jak wcześniej mogliście widzieć, i Marcelek troszeczkę się bał, także na statku nawet nie mogłam za bardzo ani zdjęć zrobić, ani nic nagrać. E, no i tak o, cały czas muszę się odwracać, gdzie są moje rzeczy. I ze sobą wzięłam plecak z kasą, e, no żeby mi po prostu nie zniknął, bo wtedy za przyjemnie by nie było. Także Marcelku, jak Ci się podoba tutaj na Krecie? Pokaż, co znalazłeś tutaj. Pokażesz? Muszelki przepiękne. Tylko bardziej z daleka. Tak, muszelki. Niuniuś, stań tutaj, mama ci zdjęcie zrobi. Zobaczcie, zobaczcie, tutaj jest woda. Jest coraz głębiej, coraz głębiej. My jesteśmy tutaj, jest tak bliziutko wyspy. A tu już gdzie Marcel, tam już robi się taka głębina. Chodź, stój Marcelku, tak? Tak, zdecydowanie, kochani, polecamy tutaj. Em, jeśli będziecie kiedyś na Krecie, no to Balos na pewno jest takim przepięknym miejscem, które warto odwiedzić. Było na topowej liście, na topowym miejscu na liście u mnie. W środę, bo dzisiaj jest niedziela, kochani, a w środę wybieramy się na Elafonisi, e, też taką bardzo przepiękną e, plażę, również z taką przepiękną wodą i tam będziemy spędzać już cały dzień. A za chwileczkę wybieramy się e, w miejsce, w które Marcelek bardzo chce e, popłynąć, czyli na e, Gramvousa, czyli na wyspę Piratów. E, także tam też będziemy się kąpać. Tam jest e, zamek z piętnastego wieku bodajże, jeśli dobrze pamiętam, e, budowany przez Wenecjan, jeśli też dobrze pamiętam. E, I na ten zamek też tam na górę będziemy mogli wejść, zobaczyć. Jeśli Marcel będzie na siłach, to pójdziemy, jeśli nie, no to zostaniemy. Także tak, kochani, mamy jeszcze ostatnie kilkanaście minut tutaj na Balos.
Mamo, ten zamek ma jakąś flagę.
Właśnie przypłynęliśmy na Gramvousa.
Przypłynęliśmy na wyspę Piratów i chcecie zobaczyć, jak to ten e, statek,
Który... Tam w oddali jest jakiś wrak.
bo jest cały dzień.
Hejka kochani, my dzisiaj jesteśmy na kolacji w takiej włoskiej restauracji hotelowej. Siedzimy sobie tutaj, zamówiliśmy sobie pizzę, owoce morza. Mama zamówiła sobie wino,
A ja zamówiłam margarita pizzę i soczek jabłkowy.
pizzę margaritę. Tak, i będziemy czekać na jedzonko. Pokażemy Wam, co tutaj dobrego, pysznego będziemy jeść.
A patrzcie, jakie mam duże oczy. Patrzcie, jakie mam duże oczka.
Więc teraz przyszły do mnie owoce morza. Zobaczcie, takie pyszności i sałatka grecka, winko. Także zajadamy. Teraz przyjechaliśmy po Elafonisi. Takie przepiękne miejsce. I jemy sobie sałatkę grecką i spaghetti. I muszę Wam koniecznie pokazać to miejsce, jakie jest piękne. Ale tutaj drogi wyglądają jak zygzak po prostu.
A co drogę? Drogę?